I pójdziemy na mapę Pogrzebane Miasto w ciągu dnia. Tą pierwszą mapę wolę, bo ludzie są jacyś bardziej chillowi. O kurwa. O no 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 no, o no, o no no, o no no, o no no. Dobrze.
Shani here. Keep your wits about you, Raider. When facing a drone, a careful shot to the thruster is far more effective than riddling them with bullets.
Dame. Ładnie tu. No. Forsuj, forsuj. Jak to będzie po angielsku? Chyba bridge. Piłka, może być piłka. Dobra. Tu jest ekstrakt, tu jest coś. Zdobądź skaner. Skaner kapusia, okej. No dobra, to... Czy tu był kapuś? Może uda się z kimś zjoinować. Nikogo tu nie ma, daj se siano. Dobra, jest. Dobra, spieprzamy. Chociaż kurde, tamten jest bardziej śmiercionośny w tym przypadku. Okej, hops. Nic tu nie ma, nikogo tu nie ma. U, a myślałem, że to hajs. <laughs> Myślałem, że to hajs. Bitch. Dobra. Naładujmy się, bo to szybko się skończy. O ty. Wróć. Dobra, rozbił się. Dobra, kurde, no nie. Okej. To było bardziej dobra. Strzelba jest słaba. Czasami jest dobra. Czasami strzelba jest spoko. Ogólnie feeling jest dobry. Gorzej z, że tak powiem, egzek... Jezu, myślałem, że coś się do nas podczołgało. O. Sforsuj i przeszukaj. <clears throat> Check this out. Więcej lekkie. No! Be friend! <laughs> No dawaj, wejdź tutaj, ale cię wysadzę. Dobra, gość mnie wkurzył, idziemy na niego zapolować. O, i spieprza do wyjścia. Patrzcie go. Może sobie poszedł. W takim wypadku mogę mu darować. Dobra, bo my jesteśmy na eksport, na ekstrakcie. Na ekstrakcie się złe rzeczy dzieją. osiemnaście.
Let's go to the Grandioso apartments.
Kurde, wątpię, żebyśmy... Ech. Spróbujemy ich olać. I pobiegniemy sobie dookoła. Może natrafię na jakichś niemiłych panów, to będzie trzeba walczyć. Kurde, tą pierwszą mapę wolę, bo ludzie są tam jakiś, jacyś bardziej chillowi. O kurwa. O no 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 no, o no, o no no, o no no, o no no. Masz kurwa z przyłożenia. No fuck. Jeszcze snitch nas. No przecież nie. Dobra, spierdalamy. Run. O, tu się ukryje. Właś. Nie. Dobra, przeżyłem. <laughs> O. Chyba nie wcelowałem. Dobra, poleci, poleciał tak gdzie indziej, nieważne. <laughs> Run for your lives. Movement w tej grze jest bardzo przyjemny. Dobra, te apartamenty to brzmią jak totalne P V P. Let's go there. O, pójdziemy za nim. Albo nie. Drony. Ale dobra. Może, może spróbujemy.
Tam ktoś też pobiegł daleko. Kurde, gdzie jest ten ziomek? Chyba że zaraz to mnie on zaszlachtuje, a nie będziemy przyjaciółmi. Tak też to może się skończyć. A, para, pa, pa, pa. Lekka amunicja, po co ja to biorę? Nie mam broni z lekką amunicją. Gdzie on wbiegł? Tutaj wbiegł. Hopla. Może i tutaj. U, tyrolka. Fajnie. O, ciekawe. Kurwa, do góry. Up, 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 up. O, hello. Yo. U, dobra, więcej amunicji. Dobra, przebiegnijmy się, co tu się w ogóle dzieje. Jezu, mam już zwidy z tymi robocikami. A, sprytnie. Można przebiec na drugą stronę. O. Dobra. Z tego więcej. Coś jeszcze? Ktoś jeszcze? No, no, no. Kolego. Takie skubańce, nie? I podjeżdżają do ciebie i wybuchają. Dobra. Eee, tak. Przydałaby się właśnie to zrobić. Jeszcze musimy zniszczyć tą. Dobra, spójrzmy, co tu się dzieje w ogóle. Tam jest ekstrakcja.
Let's take the South Roma Metro entrance.
Tu lata kogoś szuka.
The Santa Maria houses.
Jak tam z ekstrakcją? To się zamyka właśnie, także zostaje to za dziesięć minut albo to za czternaście. Oż ty kurwo. Nie. Sik. Nie. <laughs> Idźmy stąd. Czy ja muszę go zniszczyć? Zniszcz kapusia. Dobra, musimy go zniszczyć. Co tu wybucha? To wybucha. Gdzie on jest? Gdzie jest ten gnój? Tam jest. O! Ale będzie rzut. Kurwa, za daleko jest. No kurde, za daleko jest, no. <laughs> Tam coś się dzieje. O Jezu. Almost died in the process. Ah. Ej, spoko miejscowa. To jest co? To są granaty. Chyba. Tak, to są granaty. Okej. Mm, to doładujemy się. To dobra miejscówka, jak ktoś cię goni. I można po drodze ustrzelić. What the fuck? Shh. Seen no one. God damn it. O ty kurwio. Shh. Fuck. Udało się. <laughs> I po osie. Proste elementy broni palnej, lekka coś tam. Dobra, let's go. Ululu. Nie, <laughs> to ja dziękuję. O, kogoś tam wykryło na dachu. Dobra. Co to jest?
Rocketeer Husk, down there.
Uuu, wrak rakietowca, to może bym się skusił. O, o, o. Heh, zajebiste tymi granatami. O, jest fun. Dobra, bo ja tu pitu pitu, a tu sześć minut zostało. O! Tylko ten liper tu jest gdzieś. Też nie chcę go przywołać. No, dawaj go, dawaj. Dawaj dziada. Aha. Okej. Let's go then. Ups.
A ciekawe, dlaczego on uciekł. Myślałem, że będzie nas próbował ubić. O kurwa. To jest bombardier? Okej. Tak, to jest bombardier? Bastion. God damn it. O, i tu jest wejście. Dobra, spróbujemy. O. No i znalazłem.
An ARC orbiter is en route.
Dobra, udało się zniszczyć wieżyczkę.
The safe window is closing. You have ten minutes to return to Speranza. I repeat, ten minutes.
<clears throat> Pa, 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 pa. Hello, let me go with you. Wait for me. Hello, hello.
Don't shoot!
Yep. Let's go. Nice one. No i w sumie uda się czasami wrócić. Kimś.